Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie. Głos Twojej duszy, który chciałby dzisiaj coś Ci przekazać ważnego. Poniedziałek, nowy dzień, nowy tydzień, 2 czerwca 2025. Co dla Was, co dla mnie, co dla tych, którzy potrzebują usłyszeć na ten poniedziałek, 2 czerwca 2025. Głos Twojej duszy. Początek tygodnia. A jaką piękną mamy zieleń i mamy tutaj ziemię. Okay. Zobaczmy, jaka energia będzie nam towarzyszyła. Jaka energia? 2 czerwca 2025. Poniedziałek. Jaka energia? A wczoraj była ta energia. Wczoraj, a tyle tasowałam jeszcze przed, a jednak się powtórzyła, czyli dalej ogień. No i relacje wszelkiego rodzaju, biznesowe, koleżeńskie, partnerskie, miłosne. Co tutaj na poniedziałek, jeśli chodzi o relacje międzyludzkie? 2 czerwca 2025. Okej, może być różnie. Może być różnie, ale słuchajcie, dzisiaj jest ważne ciało fizyczne, twoje ciało. Ciało i ziemia. Zobaczmy, co tutaj chce być nam przekazane. Ciało fizyczne, czyli Gaja. Gaja, obfitość, tak? Tutaj dzisiejszego dnia dobrze by było zwrócić uwagę na swoje zdrowie fizyczne, na trzeźwość waszego umysłu, na to, by być praktycznym. Czyli zwracamy uwagę na to, jak praktycznie obchodzimy się z naszymi finansami, odżywianiem, zakupami i tak dalej. Ta boska Matka Ziemia jest przy tobie, uświadamiając ci wspaniałość twojego ciała fizycznego, który jest jej darem. A więc bądź za nią wdzięczny, bo stanowi ono tymczasową cudowną siedzibę twego ducha. Prosi cię, byś traktował je z szacunkiem, na jaki zasługuje i jakiego potrzebuje, więc troszcz się o nie z miłością i uwagą. Zapewniaj mu stosowny odpoczynek, właściwą dietę oraz spokojne warunki. Spędzaj czas na łonie natury, ponieważ ziemia jest prawdziwą matką twego ciała i zregeneruje je. Im lepiej dzisiaj zadbasz o swoje ciało, tym lepiej będzie służyło twemu duchowi, wsłuchując się w nie, w instynktowne odczucia, drżenie serca oraz impulsy, bo w ten sposób przemawia do ciebie Matka Ziemia. Ta Matka Ziemia tuli cię, chroni i prowadzi każdego dnia. Radzi, żebyś nie kierował się samym rozumem, ignorując swe fizyczne ja. Bez silnego kontaktu ze swoim ciałem będziesz słaby i niezdolny do osiągnięcia swoich celów. A więc przesłanie na dziś brzmi do ciebie, dla ciebie. Zwróć uwagę na swoje ciało. Zwróć uwagę na to, co jesz, jak się odżywiasz, bądź praktyczny. Wyjdź na spacer, uspokój umysł, wycisz się, pomedytuj, zapal świeczkę, nie wiem, cokolwiek związane, idź na siłownię, cokolwiek związane dla dobra twojego ciała. Dziś bardzo dobrze jest wykorzystać ten czas i zwrócić na to uwagę. No i mamy tutaj siódemkę buław, tak jak wczoraj, czyli 7 buław, czekajcie, bardzo dużo ognia, 9 buław, a więc zmęczenie, uwaga, nie? Macie siłę, macie energię, by iść dalej, tak? Ale ta energia może być bardzo, tu zwróćcie uwagę na swoje ciało. Brońcie swoich przekonań, brońcie swoich racji na przykład, bo może być jakaś dyskusja, bo może trzeba będzie obronić i zobaczyć, kto ma rację. Czy ty masz rację? Bo tu chodzi o twoją rację. Nie? To jest asertywność. To jest ja tutaj jestem na lepszej pozycji, mam swoje zdanie, potrafię powiedzieć nie, potrafię obronić to, co dla mnie ważne i istotne. Tak? Walczę o to.
Ja walczę o to. I wiem, że dam radę. I wiem, że sobie poradzę. A więc dziś, słuchajcie, jesteśmy asertywni, czyli nie zmuszamy się do czegoś, do kogoś, że ja to muszę zrobić. Ja to muszę zrobić. Ale też zwróćcie uwagę, jak wczoraj ta energia z wami działała. Nie? Czy ja muszę, czy nie muszę? Często też są takie pokazanie komuś pewnych granic, słuchaj, nie? Nie wchodź z butami w moje życie. Nie mów mi, jak mam robić, nie mów mi, co mam robić. Nie, nie, nie. Ja chcę tak i robię tak, jak ja uważam. I robię tak, jak ja chcę. Tak? Tutaj jest mocna obrona tego, na czym ci dziś bardzo zależy. No i mamy dwie kostki. Mamy piątkę i szóstkę. Jeśli chodzi o relacje. No i oczywiście może być taka sytuacja, dlatego ta jest mocno, mocno tutaj pokazana ta siódemka buław. Czyli może być jakaś niepewność, niezrozumienie z jednej strony, tak czy tak przychodzi tu zmiana. Nie? Może to być naprawdę szczęśliwy moment i radosny moment dogadania się z kimś, porozumienia z kimś, ale może to być też właśnie ta piątka mówi takim brakiem zrozumienia z czyjejś strony, brakiem myślenia pozytywnego, że dogadam się z tą osobą też. Tu jest tak dużo niepewności w tych relacjach, czy to w pracy, czy to obojętnie jakich relacjach, tak? Spróbuj dzisiaj szczęścia, spróbuj się z kimś dogadać, tak jak ty chcesz, na twoich zasadach. To zależy właśnie, która kostka, ale to jest zmiana. I dla niektórych z was ten brak porozumienia może obrócić się w szczęśliwy rezultat, czyli dogadanie się z drugą osobą. Ok? To zależy, jak ty do tego podejdziesz. Czy chcesz tutaj, żeby był brak w dogadaniu się, braki w zrozumieniu, braki takiego razem nie możemy do jakiegoś ładu dojść, nie? Czy po prostu ta szóstka, która mówi, ok, dzisiaj jest zmiana, ten los się odmienia, dzisiaj możemy właśnie przejść z tego braku w bardzo szczęśliwy moment, bardzo szczęśliwy czas.
Zaryzykuj. Może akurat. Nie wiem, o co chodzi, ale jeśli chcesz zaryzykować, ryzykuj, spróbuj się dogadać, spróbuj tego szczęścia w dogadaniu się z partnerem, z partnerką, z koleżanką, z szefem, z kimkolwiek, tak? Wyjście z tego braku, bo te braki mogą być w twoim umyśle, nie? W twoim umyśle. Ale jeśli zaryzykujesz, ten los się odwróci i może wyjść, że faktycznie możemy się dogadać, możemy współpracować, możemy dojść do jakiegoś konsensusu. Ok? A więc nie zapominajcie o swoim ciele, nie zapominajcie o medytacji, o zadbaniu, o diecie i tak dalej. Brońcie tego i dogadujcie się, ryzykujcie po prostu w jakiejkolwiek kwestii relacji będzie dziś. To ważne. Dacie radę, bo 9 buław mówi, dasz radę. Trzymasz tą buławę i on trzyma. Wszystko. Może będzie kosztowało troszeczkę wysiłku, energii, tak? Ale opłaca się, warto. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, buziaki. Pa, pa.